Dzień dobry, witam Państwa serdecznie znowu na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. Witam Was znowu w jakże ostatnio na naszym kanale częstym cyklu Drogie versus tanie. Dzisiaj lecimy, znowu lecimy z Michałem ze sklepu Dobre Rowery.
Siema, cześć.
Tam jest pan Michał. I lecimy dzisiaj z tematem pompek rowerowych, czyli porozmawiamy sobie o tym, czym się droższa pompka różni od tańszej i czy warto w ogóle do tego typu akcesoriów dopłacać, a jeżeli tak, to kiedy? Lecimy z tematem. No cóż, pompka jaka jest, każdy widzi, chociaż pewnie wiele osób sobie nie zdaje sprawy, jak tego typu akcesoria się w ostatnich latach zmieniły, jakie dają możliwości.
I jak mogą zmienić wasze życie?
Jak mogło zmienić wasze życie?
Wbrew pozorom.
No, może nie, nie będziemy tutaj przesadzali z tego typu hasłami, ale fakt jest faktem, pompka za kilkanaście złotych od pompki za dwie stówy może się różnić dramatycznie, tak.
Jest gigantyczna różnica. Celowo nie wzięliśmy tutaj pompek za dwadzieścia, za jedenaście złotych. Wiemy, że takie są, że można takie kupić, natomiast absolutnie tego nie polecamy, bo to yy, nie nadaje się moim zdaniem totalnie do niczego, jest mocno jednorazowe. Yy, więc zacznijmy od jakichś pompek yy, podstawowych z aluminiowym tłokiem, z rozkładaną rączką, yy, z yy, głowicą, którą będziemy musieli niestety sami sobie przełożyć, jeżeli będziemy chcieli pompować różne rodzaje wentyla, czyli wąski i szeroki. Takie coś możemy już nabyć w okolicach czterdziestu złotych i to jest pompka, od której yy, moim zdaniem warto zacząć, warto wyjść, to jest absolutne minimum, blokowana głowica.
Jakie są zalety takiej pompki w kontekście takiej pompki za kilkanaście złotych? To przede wszystkim takie, że tego typu pompka jest wykonana najczęściej przynajmniej częściowo z metalu, w związku z czym podczas pompowania tak, posłuży dłużej niż sezon, to jest, to jest pierwsza rzecz.
Tak. I posłuży dłużej niż sezon. To jest jej główna zaleta.
Druga rzecz jest taka, że podczas pompowania i tak się rozgrzewa, bo każda pompka się rozgrzewa podczas pompowania, ale ona jak się rozgrzeje, to dalej da się wsunąć tłok, że tak powiem, do korpusu pompki, bo jak się wam plastik rozszerzy w takiej pompce za kilkanaście złotych, to jest to, powiedziałbym, utrudnione i jest duże ryzyko uszkodzenia czegoś.
Oczywiście, że tak.
Kolejną rzeczą jest to, że, panie kolego, o czym musimy wspomnieć naszym wspaniałym widzom, że warto dopasować pompkę do roweru.
Tak, tak, to jest, to jest kwestia podstawowa, czyli jeżeli mamy rower szosowy, wybieramy pompki, yy, które pompują pod dużym ciśnieniem, yy, tak zwane high pressure na przykład.
Zwane często jako high pressure, tak, albo H P, często są takie oznaczenia.
Dokładnie, dokładnie. Są różne rodzaje, są też przełączane, takie uniwersalne pompki. Nie wiem, na ile to działa taka prze-, przełączana opcja, bo w życiu czegoś takiego nie miałem i nie testowałem.
Powiem tak, działa, ale lubi się ten system przełączania, jak każda dodatkowa ruchoma część, lubi się zepsuć, niestety.
Dokładnie. Im, im prostsza rzecz, tym, tym rzecz lepsza. Yy, będą też modele, które będą miały na przykład manometr, to będą różnice też, tak jak widzicie, niewielkie. Wersja podstawowa to jest czterdzieści złotych, pięćdziesiąt dwa złote z manometrem, więc też należy pamiętać, że nie kupujemy pompki yy, Nie wiem, co sezon, co dwa, jak kupimy fajną i dobrą pompkę, to posłuży nam nawet dziesięć lat, więc yy, czasami warto jednak dopłacić. No jakieś takie Mercedesy wśród pompek to będą pompki całkowicie aluminiowe, yy, z wężykiem i to są przez wielu ludzi, którzy są już mocniej w, wgryzieni w temat, to są jedyne pompki yy, słuszne, że tak powiem.
Cóż, akurat tutaj mam do czynienia z designem. Ja jestem fanem Topika, nie będę tutaj design fanem.
Ta się nie chce wykręcić.
Prawda jest taka, że pompki tego typu, pompki aluminiowe dobrze wykonane potrafią służyć naprawdę przez wiele lat i jest to po pierwsze fajne, bo jest to produkt typu rowerowa biżuteria, a po drugie naprawdę potrafi służyć bardzo, bardzo dużo i też często warto zwrócić uwagę na to, że tego typu pompki yy, pozwalają naprawdę na bardzo dobre dopasowanie do typu roweru, który macie, czyli pompki szosowe H P, takie nawet małe, potrafią spokojnie ładować do ośmiu, ośmiu i pół atmosfery.
Weźmiemy to. Dokładnie.
Yy, pompki high volume.
I nie jest to jakieś super mozolne pompowanie, tylko jak pompka jest dobra, to wystarczy naprawdę kilkadziesiąt ruchów i, i to koło jest napompowane.
Tak. Tak, a z drugiej strony pompki high volume, czyli pompki, które mają dużą komorę i pozwalają na pompowanie dużej objętości, na przykład do dużych opon w rowerach górskich, pozwalają na bardzo szybkie napompowanie tego typu opon.
Dokładnie tak.
No a też warto wspomnieć o tym, bo pewnie będzie pytanie, co się stanie, jak kupimy pompkę szosową do roweru M T B. Stanie się to, że będziecie pompowali tę oponę bardzo, bardzo długo, a jak kupicie pompkę, tak,
Bardzo prosty temat. Dokładnie. A w drugą stronę będziecie się wieszać na pompce i, i powyżej powiedzmy pięciu barów będzie to szło po prostu już tak, że trzeba mieć rękę jak pudzian, żeby to, żeby to ogarnąć.
bardzo, bardzo ciężko. No i też warto pamiętać oczywiście o tym, że mamy też pompki takie jak te, czyli pompki tak zwane podręczne i mamy pompki serwisowe, czyli pompki takie, które sobie stoją na ziemi.
Dokładnie, stacjonarne.
W ich przypadku zasada jest mniej więcej podobna. Im droższa pompka, tym zwykle wyższy zakres ciśnienia, lepsze materiały plus bajery typu właśnie manometry i tym podobne rzeczy.
Tak. Dokładnie tak. Natomiast stacjonarną dobrą pompkę z dobrym manometrem kupicie w granicach osiemdziesięciu złotych. Tutaj jak chcecie mieć coś fajnego z wężem, z aluminiowym tłokiem, no to, to będzie to powiedzmy minimum, minimum sto złotych.
Czy ja w ogóle jestem zwolennikiem teorii, że za...
Yy... Ja zawsze wszystkim polecam te pompki i naprawdę nieraz jak tutaj rozmawiam z ludźmi, to, to często ktoś przychodzi po najtańszą, a, a jednak wychodzi z czymś takim, jak usłyszy o wszystkich zaletach, a jeszcze miał okazję się przejechać dwa, trzy razy na pompce za dwie dychy i koniec końców jego pompki kosztowały sześć dych.
Ja powiem tak, ze swojego doświadczenia. Jeżeli ktoś jeździ dużo, to uważam, że niezależnie od tego, czy to pompka podłogowa, czy zwykła, to za około stówki można kupić pompkę, która będzie naprawdę długo i fajnie działać. Jeżeli ktoś jeździ okazyjnie na rowerze, tak sobie rekreacyjnie, to za cztery pięć dych kupimy pompkę podręczną, tak.
Dokładnie, która w razie W nas wyratuje z sytuacji, tak? Bo to też nie są pompki, których używamy na co dzień, moim przypa-, w-, moim zdaniem ogólnie, że to są typowo, typowo awaryjne pompki, tak?
Czyli dokładnie, to nie jest pompka, którą pompujecie codziennie, awaryjna, albo jak rower stał po zimie i trzeba napompować, żeby dojechać do kompresora na stacji na przykład.
Dokładnie.
Bo tak też y, często jest, więc
Dokładnie. Do codziennego zastosowania tylko i wyłącznie stacjonarka.
pamiętajcie, droższa pompka to lepsze materiały, wyższe ciśnienia, Większa bezawaryjność i często dodatkowe bajery, czy tak jak wspomnieliśmy, możliwość zmiany objętości komory z wysokiej objętości na wysokie ciśnienie, dodatkowe bajery typu manometry. Co jeszcze możesz pojawić?
Głowice autobo-, autodopasowujące się, czyli...
Tak, autodopasowująca się głowica albo wężyk zamiast takiego zatrzaskowej głowicy, aczkolwiek to nie ma reguły, bo są drogie pompki, które mają wężyk i są drogie pompki, które mają takie mocowanie zatrzaskowe, więc tutaj akurat reguły nie ma.
Dokładnie tak.
Tyle, jeżeli chodzi o pompki, myślę, że z grubsza wiecie. Jeżeli chodzi o firmy, które polecamy, z mojej strony Topeak. Michał tutaj pokazał wam Lezyne'a, pokazał Gianta. Ogólnie rzecz biorąc, pompka naprawdę jest takim produktem, że jak kupicie raz, to możecie go pos- naprawdę długo.
Sam używam Lezyne'a, więc jestem mega zadowolony. Zapisać wnukom w spadku.
Tak, możecie go długo używać i też warto pamiętać, że niektóre modele pompek mają części zamienne, na przykład Lezyne do pompek serwisowych.
Tak, jest cała masa, no, głowic przeróżnych, manometrów wykręcanych, także to jest też spoko.
Więc jak nie rozwalicie komuś pompki na głowie, to możecie potem różne elementy.
I wcale nie jest tak, że pompka kosztuje trzy stówki, a, a zawór później dwieście pięćdziesiąt, bo czasem tak jest z częściami zamiennymi.
Nie, na szczęście da się, da się kupić tanio.
<laughs> Tam jest w miarę normalnie.
Muszę też dodać od siebie, że jeżeli chodzi o produkty z pewnej sieci takiej sportowej dużej, ponieważ warto się do nich ustosunkować, uważam, że mają całkiem niezłe pompki podłogowe, te metalowe. Używam.
Tam się czasem uda coś dobrego kupić.
Tak, żeby nie było, że tak, o takich rzeczach też wspominamy, natomiast bardzo mocno rozczarowałem się na pompkach podręcznych z tej sieci. Miałem kiedyś przez pracę w różnych rowerowych tytułach możliwość testować tego typu pompki i nie byłem zadowolony. To muszę powiedzieć.
Tak jest.
Dzięki za uwagę, cześć!
Siema, cześć.